Cześć, z tej strony Charles. W poprzednim materiale dokładnie omówiliśmy nową Dacię Bigster, jej design, wnętrze, technologie, silniki i możliwości. Jeśli jeszcze nie widzieliście, link do filmu znajdziecie w opisie lub w prawym górnym rogu ekranu. A dziś skupimy się na tym, na co większość z Was czekała, na polskich cenach i wersjach wyposażenia. A więc zaczynamy! Zacznijmy od najważniejszego. Dacia Bigster wchodzi do sprzedaży już dziś, czyli dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a pierwsze egzemplarze pojawią się w salonach tej wiosny. Cena startowa, uwaga, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Tak, dobrze słyszycie, to potwierdza, że Dacia nadal trzyma się swojej filozofii najlepszego stosunku jakości do ceny. Bigster będzie dostępny w czterech wersjach wyposażenia. Essential to wersja bazowa, która w podstawie oferuje między innymi klimatyzację manualną, kamerę cofania, cyfrowe zegary o przekonnej siedmiu cali, nowy system multimedialny Media Display, dotykowy oczywiście o przekonnej dziesięciu cali, do tego trzy kolory nadwozia do wyboru i trzy silniki. W wersji T C E sto czterdzieści z manualem cena zaczyna się od dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Wersja z L P G, czyli wersja Eco G sto czterdzieści z ceną od stu jeden tysięcy dwustu złotych, a wersja z silnikiem T C E sto trzydzieści cztery na cztery z manualem to wydatek od stu dziesięciu tysięcy czterystu złotych. Następnie wersja Expression to bogatsza wersja, która w standardzie oferuje automatyczną dwustrefową klimatyzację, tylne oparcie kanapy składane w proporcjach czterdzieści do dwudziestu do czterdziestu z systemem EasyFold, automatyczny hamulec postojowy, nowy system inforozrywki o przekonnej dziesięciu cali. Dostępna jest z silnikami T C E sto czterdzieści w cenie od stu siedmiu tysięcy czterystu złotych, wersja z L P G to cena od stu ośmiu tysięcy siedmiuset złotych, wersja T C E sto trzydzieści z napędem cztery na cztery to wydatek od stu siedemnastu tysięcy dziewięciuset złotych oraz wersja Hybrid sto pięćdziesiąt pięć z ceną od stu dwudziestu czterech tysięcy złotych. Następnie mamy dwie topowe wersje. Pierwsza z nich to Extreme. Dla miłośników przygód i outdooru oferuje w standardzie elektryczny dach panoramiczny, cyfrowe zegary o przekonnej dziesięciu cali, modułowe relingi dachowe, karta keyless entry, system inforozrywki również o przekonnej dziesięciu cali, ładowarkę indukcyjną, gumowe dywaniki i wykładzinę do bagażnika. Dostępna jest z silnikami T C E w cenie od stu szesnastu tysięcy stu złotych, wersja z L P G to wydatek sto siedemnaście tysięcy czterysta złotych, wersja T C E sto trzydzieści to wydatek sto dwadzieścia sześć tysięcy sześćset złotych, a wersja Hybrid sto pięćdziesiąt pięć to wydatek od stu trzydziestu dwóch tysięcy siedmiuset złotych. I na koniec wersja Journey dla ceniących komfort i elegancję. W podstawie otrzymujemy elektrycznie sterowaną klapę bagażnika, cyfrowe zegary o przekonnej dziesięciu cali, system Media Nav Life o przekonnej również dziesięciu cali, elektrycznie sterowany fotel kierowcy, kartę Keyless Entry czy felgi aluminiowe osiemnastocalowe.
W tej wersji mamy dostępne silniki T C S sto czterdzieści z ceną od stu piętnastu tysięcy siedmiuset złotych, wersja z L P G od, z kwotą od stu siedemnastu tysięcy złotych, wersja Hybrid sto pięćdziesiąt pięć z kwotą od stu trzydziestu dwóch tysięcy trzystu złotych. Jeszcze raz dla przypomnienia, gama samych silników. Wszystkie jednostki są zelektryfikowane, co oznacza, że mają albo miękką hybrydę czterdzieści osiem woltów, albo są w pełni hybrydowe. I tak T C S sto czterdzieści to nowy silnik jeden dwa turbo z układem Mild Hybrid sparowany z manualem. Następnie wersja Eco G sto czterdzieści to pierwsza miękka hybryda na L P G, także można na niej przejechać praktycznie tysiąc czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Następnie wersja Hybrid sto pięćdziesiąt pięć to całkowicie nowy układ w pełni hybrydowy. To już nie jest miękka hybryda, to jest pełna, prawilna hybryda. I na końcu T C S sto trzydzieści z napędem cztery na cztery to benzyna z napędem na cztery koła dla fanów bardziej offroadu. A jeszcze tutaj znajdziecie pełne zestawienie cen. To tyle z najważniejszych informacji o cenach i wyposażeniu nowej Dacii Bigster. Co myślicie o tej wycenie? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi, zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.